Audio Jungle. Audio Jungle.
Orkiestra powstała pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, tuż po odzyskaniu niepodległości. Z czasem orkiestra weszła na scenę życia kulturalnego całego kraju. Stała się zespołem wszechstronnym o szerokich zainteresowaniach repertuarowych. Orkiestra jest muzycznym ambasadorem Straży Granicznej w kraju i za granicą. Prezentuje się na licznych festiwalach muzycznych w Niemczech, Danii, Włoszech, Szwajcarii, Norwegii, Ukrainie, Francji, Holandii czy w Stanach Zjednoczonych. Proszę Państwa, prezentuje muzykę operową, musicalową, or-, organową, instrumentalną. Może poszczycić się liczbą ponad dziesięciu tysięcy koncertów oklaskiwany przez wielomilionową publiczność. Szczególnie atrakcyjny i widowiskowy jest pokaz musztry paradnej w jej wykonaniu. Orkiestra Reprezentacyjna Straży Granicznej jest jedyną z orkiestr wojskowych używającą tradycyjnych instrumentów ludowych, takich jak trąbity beskidzkie, dzwonki pasterskie, zwane także zbyrcokami.
Utwór przez wiele lat ewoluował od tematu przewodniego filmu poprzez, można powiedzieć, hymn ku czci ich twórców, poprzez piosenkę patriotyczną oraz zalążek polskiego jazzu. Anna Ozner jest wybitną wokalistką, kompozytorką, autorką tekstów, które, które wygrywają na wielu konkursach. Jest osobą niepospolicie obdarzoną pięknym głosem, wspaniałą osobowością i charyzmą, dlatego z przyjemnością ją w tej chwili zapowiadam, a następnie lubię wracać tam, gdzie byłem. Utwór Zbigniewa Wodeckiego, z którym orkiestra miała przyjemność występować kilka razy. Przepiękny utwór, Zbigniew Wodecki, cudowny człowiek, kompozytor, skrzypek, trębacz, wokalista, naprawdę obdarzony wieloma talentami i nieprzeciętnym poczuciem humoru. I tą piosenkę zaśpiewa dla Państwa Michał Kaczmarek, uczestnik wielu, wielu prestiżowych projektów muzycznych w kraju i za granicą. Bardzo rozpoznawalny głos, obdarzony cudowną barwą, więc zapraszam pana Michała Kaczmarka, a wcześniej Anna Ozner i Nim wstanie dzień.
Słońce przytuli nas do swych rąk i spójrz, ziemia ciesza od krwi. Znowu urodzi nam zboża łan.
Lubię, lubię wracać tam, gdzie byłem już, pod ten balkon pełen pnących róż, na uliczki te znajome tak, do znajomych drzwi pukać myśląc, czy...
Przed nami trzy utwory. Radość najpiękniejszych lat zaśpiewa dla nas za chwileczkę solistka Orkiestry Reprezentacyjnej Straży Granicznej Iwona Chruślicka, młoda tegoroczna absolwentka studiów wokalnych Akademii Muzycznej w Katowicach, ale za nią już wiele, wiele sukcesów. W tym roku pochwalimy się, zajęła pierwsze miejsce w międzynarodowym konkursie wokalnym w Wiedniu, ma zaproszenia na koncerty w przyszłym sezonie artystycznym, więc jesteśmy dumni z Iwony i za chwileczkę Radość najpiękniejszych lat, a następnie Powrócisz tu. Przepiękny utwór, kompozytor Piotr Figiel. Pierwszą wykonawczynią była Irena Santor. Jak opowiada, ona była przyzwyczajona do spokojnych, kantylenowych nut, a Piotr Figiel zaproponował jej mocny utwór, którego no, nie czuła. Dodatkowo bardzo ją drażniło podejście kompozytora, który w ogóle był nieczuły na jej sugestie. Powiedział wręcz, żeby przestała dramatyzować, że musi zaśpiewać coś ostrzejszego. No to pani Irena Santor poczuła się bardzo urażona, ale do momentu, aż na próbie przed festiwalem w Opolu usłyszała przepiękny wstęp orkiestrowy, zakochała się w tym utworze, zresztą jak i publiczność i festiwalu w Opolu, i później w Sopocie. Porwała publiczność i utwór już na stałe znalazł się w repertuarze bardzo wielu wokalistów obecnie wykonujących również ten cover. A następnie kolejny solista Orkiestry Straży Granicznej Wacław Wacławiak i w jego opracowaniu Synowie Janosików, a już teraz zapraszam Iwonę Chruślicką i Radość najpiękniejszych lat.
I kocham, pragnę, tracę tak, jakby się chwilą stawał rok, jak gdyby świat wymykał mi się z rąk. Powrócisz tu, gdzie nad Wiśle niski brzeg, powrócisz tu, za siedmiu gór i rzek, powrócisz tu, Płonie słońce brząs i głos.
Kto w górach się urodził i z nimi się nie rozstał. Chce także mieszkać w górach, gdy biorą go do wojska.
Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by grać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba grać.
Orkiestra Reprezentacyjna Straży Granicznej, wspaniali soli-, soliści Anna Ozmer, Natalia Zabrzeska-Borowiec, Iwona Chruślicka, Michał Kaczmarek i Wacław Wacławiak. Bardzo Państwu dziękujemy.
Tak jak źródło Kryniczanki, tak moje serce bije dla Krynicy.